Witam wszystkich. Znajdujemy się w samym sercu Warszawy na Placu Europejskim. Niedaleko stąd jest centrum biznesowe, gdzie swoje siedziby mają największe korporacje świata, takie jak Unilever czy Nestle. Czy wiesz, że te firmy wraz ze 150 największymi markami globalnymi współtworzą organizację, która kontroluje aż 90% przepływu kapitału na światowym rynku reklamy? Ta organizacja to World Federation of Advertisers. To właśnie WFA stworzyło GARM, czyli Global Alliance of Responsible Media, a ono tak zwany pakiet bezpieczeństwa marek. Oficjalnie chodzi o ochronę reklamodawców, ale dokumenty napisane są tak dwuznacznie, że w praktyce służą do cenzurowania treści. Na tej podstawie przeprowadzana jest struktura stosowności każdego medium, filmu bądź reklamy, czym zajmują się takie firmy jak NewsGuard. Warto dodać, że 9 sierpnia 2024 roku Elon Musk pozwał WFA i GARM w sprawie antytrustowej. Zarzucił im bojkotowanie platformy X, gdy przywrócono tam wolność słowa. Efektem było aż 80% spadku przewidywanych dochodów z reklam. Więcej informacji na ten temat można znaleźć w raporcie Komisji Sprawiedliwości Izby Reprezentantów USA. Link zostawiam w opisie. Choć GARM oficjalnie zakończyło swoją działalność, to WFA funkcjonuje nadal, a wielkie koncerny wciąż narzucają politykę tego, gdzie mogą pojawiać się reklamy. W praktyce wygląda to tak. Reklama pojawia się na przykład na kanale YouTube, dzięki czemu jego treści stają się bardziej widoczne, ponieważ są wysuwane przez algorytm. A więc to, co widzisz w internecie, jest w ogromnym stopniu kształtowane przez te korporacje. Dlaczego Ci to mówię? Jeśli szukasz prawdy i chcesz rozumieć, co Cię otacza, nie daj się zwieść mainstreamowi. Obserwuj, analizuj i myśl samodzielnie.